Witam Państwa bardzo serdecznie. Zanim Jan Kiepura zaśpiewa dla Państwa wraz z Martą Egert, zanim poznamy jego życie w anegdocie, a także we wzruszających chwilach i sytuacjach, rozpoczynamy nasze dzisiejsze spotkanie w jednej z najpiękniejszych sal w Polsce, a na pewno najpiękniejszej w Krynicy, sali balowej Starego Domu Zdrojowego. To tu odbywały się, jak nazwa wskazuje, największe bale, uroczystości. Tu śpiewają artyści w czasie festiwalu Kiepury, ale nie tylko. Tu ćwiczy balet miniatury, tu spotykają się mieszkańcy. Dziś, proszę Państwa, pokażemy Wam Krynicę rozśpiewaną, Krynicę muzyczną. To miasto kocha i żyje muzyką. Dlatego za chwilę przeniesiemy się tam, gdzie ta muzyka się rodzi, czyli do szkoły muzycznej w Krynicy. A potem przekonamy się o tym, że nie tylko młodzież, nie tylko dzieci, ale całe pokolenia śpiewają, grają i tworzą tę piękną harmonię dźwięku w Zdroju Krynickim. Do zobaczenia.
Trzymaj tempo. Nie zwalniaj.
Szkoła Muzyczna w Krynicy Zdroju jest filialną placówką większej jednostki, jaką jest Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Nowym Sączu. Szkoła została założona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, więc niedługo będziemy świętować sześćdziesięciolecie istnienia właśnie naszej placówki w Krynicy Zdroju. Szkoła mieści się w przepięknym, urokliwym budynku. Budynek nazywa się Willa Kosynier. To zabytkowy obiekt, który powstał końcem dziewiętnastego wieku i wpisuje się w krajobraz właśnie zabudowy typowej dla Krynicy Zdroju. Budynek został gruntownie przebudowany na początku lat dziewięćdziesiątych. Obecnie mamy piękny obiekt, w którym kształci się około setka dzieci z, z terenu Krynica, ale nie tylko, również z okolicznych miejscowości przyjeżdżają dzieci uczyć się u nas gry na instrumentach. A na jakich instrumentach uczy się w naszej szkole? Uczą się gry na skrzypcach, na fortepianie, akordeonie, gitarze i klarnecie. Chodzą na zajęcia rytmiczne, chodzą na zajęcia przedmiotów teoretycznych, takie jak kształcenie słuchu czy audycje muzyczne, grają w zespołach instrumentalnych czy śpiewają też w chórze.
Zasiądę sobie w kącie, zagram dzieciom na trójkącie. Trójkąt srebrne oczy ma, srebrnym głosem pięknie gra. Trójkąt srebrne oczy ma, srebrnym głosem pięknie gra. Czary mary, weź pałeczkę do ręki, czary mary. Wyczarują się dźwięki, czary mary i na pewno w tych dźwiękach jest zaklęta, zaklęta piosenka. Czary mary, weź pałeczkę do ręki, czary mary. Wyczarują się dźwięki, czary mary i na pewno w tych dźwiękach jest zaklęta, zaklęta piosenka.
Ta szkoła muzyczna wykształciła, czy dała początki wykształceniu wielu wspaniałym pianistom, muzykom, którzy wywodzą się właśnie stąd. Myślę, że taką najbardziej znaną, rozpoznawalną postacią, jeżeli chodzi o Krynicką Szkołę Muzyczną, to jest pani profesor Mariola Cieniawa, znakomita pianistka, pracownik Akademii Muzycznej w Krakowie. Ale muszę też powiedzieć na przykład o bardzo utalentowanym Krzysztofie Dziurbielu, który pod, w klasie pani profesor Danuty Jarząbek też zakończył tutaj edukację w Krynicy, kontynuował ją w Nowym Sączu, po czym na Akademii Muzycznej w Krakowie. No i koncertuje w tej chwili już naprawdę w wielu miejscach. Wiem, że kontynuuje swoją edukację również w Wiedniu. Także myślę, że tych nazwisk tutaj osób, które przewinęły się przez te właściwie całe już pokolenia uczniów, jest wiele. I gdybyście Państwo poszukali tych osób, gdzie one w tej chwili się pojawiają, właśnie te, które dalej kontynuowały swoją edukację muzyczną, to muszę powiedzieć, że znajdują się w różnych orkiestrach, czy to filharmoniach, czy operach, czy w różnych innych orkiestrach, które powstają oczywiście w Polsce przez wiele, wiele lat.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Bardzo przepraszam, że przeszkodziłem pani w grze. Tak pięknie. No, naprawdę jestem pod wrażeniem jeszcze w takiej sali.
Tak się składa, że nie tylko gramy, ale również śpiewamy.
To znaczy, że jest was więcej?
Ależ oczywiście jest nas prawie dwadzieścia osób. Uświetniamy wszystkie uroczystości Krynicy Zdroju.
Wspaniale. Mhm.
Tak, śpiewaliśmy również na Słowacji, śpiewaliśmy we Lwowie.
Tak sobie myślę, że to świetna okazja, by pokolenie, które pamięta, kocha Lwów, może wspólnie zaśpiewać i zobaczyć no, przepiękne zabytki. No, i myślę, że w ogóle spędzacie fantastyczny czas, odpoczywacie już pewnie po ciężkim życiu, prawda? Ciężkiej pracy niejednokrotnie.
Wielką radość sprawia nam, że możemy śpiewać z wnukami, że śpiewamy ze Słowakami i śpiewamy po polsku i po słowacku. Śpiewamy również no, w tej przepięknej sali, gdzie no, cała Polska z nami śpiewa.
I oczywiście macie wspaniałą pamięć, za którą no, my was młodzi podziwiamy, bo naprawdę spamiętać tyle tekstu, tyle zwrotek, tyle melodii, to jest coś absolutnie niesamowitego. W każdym razie mam ogromną ochotę, żeby Państwa posłuchać. Kto wie, może y, zrobimy o was cały program.
Są to bardzo miłe słowa i kto wie, czy nie spełnię pana, pana prośby, za chwilę wejdą tu nasi młodzi kryniccy seniorzy.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Jest w Krynicy taka dzielnica Raj, gdzie powstał przepiękny park wybudowany przez doktora Ebersa z pijalnią Jana. Nad tym parkiem powstały pierwsze budynki. Był to dom służeb, był to dom muzyki, Flora i dwór doktora Ebersa. I w to piękne miejsce upodobał sobie Jan Kiepura na budowę hotelu Patria, ale obok Kiedy Franciszek, ojciec Jana Kiepury, przyjechał do Krynicy, zamieszkał właśnie we Florze. W tamtych czasach Flora słynęła z doskonałego menu wyżywienia wraz z pracownikami, którzy budowali Patrię. Zamieszkał we Florze. Nawet później Jan Kiepura, kiedy odwiedzał Krynicę, również mieszkał i to jest udokumentowane, jest apartament Jana Kiepury również we Florze.
Flora jest takim pierwszym miejscem, gdzie Jan Kiepura przebywał w Krynicy. Od dwudziestego dziewiątego roku ten pensjonat był prowadzony, dzierżawiony od państwa Krokowskich przez rodziców Jana Kiepury. Mam takie zdjęcia z trzydziestego pierwszego roku, gdzie przed tym pensjonatem stoi samochód Jana Kiepury. Są zdjęcia z gośćmi hotelowymi z Janem Kiepurą, tak samo z Władysławem i są zdjęcia właścicieli pensjonatu z państwem Kiepur. Mówimy w tym momencie o, o rodzicach. Prowadzili ten pensjonat cztery lata do momentu wybudowania i oddania Patrii, co nastąpiło na Sylwestra czy na święta trzydziestego trzeciego roku.
Ach, gdybyś ty wiedział, przyjacielu, ile tutaj przeżyło się pięknych chwil w tym pensjonacie.
Witam serdecznie, panie Janku.
A, witam, witam pana. To pan teraz prowadzi ten pensjonat.
Tak, dokładnie.
A czy pan wie, że przez cztery lata ten pensjonat prowadzili moi rodzice?
Jest mi o tym wiadome.
Pięknie. A czy ostał się mój apartament?
Tak, mogę serdecznie zaprosić do niego.
Bardzo chętnie.
Proszę bardzo.
Dziękuję. O, jest i mój apartament. Wspaniałe czasy kawalerskie z bratem Władysławem.
<laughs> O, przyniesiono te nuty z włoskim przebojem.
Na dzisiejszy koncert, tak?
Tak. No a jak we Włoszech było?
No nie najlepiej, troszkę się przeziębiłem.
Uuu, to szkoda.
Ale widzę, że w Krynicy piękne słońce, <laughs> aż chce się śpiewać.
Aha.
O sole, o sole mio.
Janek. Oszczędzaj głos, koncert za chwilę dopiero. No.
Dobrze, dobrze, ale przed koncertem muszę coś zjeść. Czy przyrządzają tutaj może pstrąga takiego jak moja mama? Takiego.
Nigdy nie jadłem.
No to zobacz.
Idziemy.
Nasza specjalność.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że będzie tak pyszny jak od mamy.
Wygląda znakomicie, no nie mogę się doczekać.
Mhm.
No ale miałeś skończyć, Janku, jak tam we Włoszech?
La Scala, słuchaj, no świątynia, świątynia opery. W ogóle cudowna atmosfera, wspaniali ludzie, ale praca od rana do wieczora próby. Dzień w dzień od rana do wieczora.
Mm.
Ale słuchaj, w tamtym tygodniu na jednej z prób maestro Toscanini po prostu...
Poczekaj, poczekaj. Proszę Państwa, to, co działo się w jednej z największych scen świata, skandale, sukcesy, wzloty, upadki Jana Kiepury, to wszystko już za moment w naszym odcinku, koncercie Uśmiechnij się z Kiepurą w słonecznej Italii.
Zapraszamy!
Zapraszamy!
No, a teraz rybka.
Koniecznie.